Jak pewnie zdążyliście zauważyć, po moim studniowym wyzwaniu wrzucania codziennie filmów wróciliśmy do klasycznego, regularnego Przemka. Niestety złapało mnie małe choróbsko, ale na szczęście już szybko wyzdrowiałem. I o ile mi udało się bardzo szybko wyzdrowieć, to są takie rzeczy, które trzeba leczyć długo. Na przykład zawód miłosny. I dzisiaj będziemy mieli do czynienia z osobą, która z miłości jest wręcz chora. Powiedz mi, drodzy, jestem Disowskyy, a to jest Don't Notice Me. Oczywiście chodzi tutaj o pewnego senpaja, który nie może nas zauważyć, ale to nie jest tak, że my nie chcemy, żeby nas zauważył, ale jest taka sytuacja, w której naprawdę nie chcemy, żeby nas zauważył, a tą sytuacją jest włam do jego domu po to, by odzyskać list miłosny, który mu wepchnęliśmy przez przypadek do plecaka. I teraz musimy go odzyskać. To, to był życiowy błąd naszej głównej bohaterki. W każdym razie produkcja nie należy do najnowszych, ale parę osób pisało mi na Discordzie, żebym to nagrał. Wy też możecie na tym Discordzie być razem z nami. Macie link w opisie pod filmem. Serdecznie was tam zapraszam. Pamiętajcie, by przeczytać regulamin i kliknąć emotkę. A jak już jesteście w opisie, to łapeczka w górę, mile widziana piętnaście tysięcy i więcej gier takich jak ta. A teraz zobaczmy, jak to wszystko się zaczęło. E, prawdopodobnie nie jesteśmy typem uczennicy, która pierwsza przychodzi do klasy i tak, nie jesteśmy, ponieważ z tego co widzę, jesteśmy w kozie.
Dear Diary, today I accidentally snuck a love letter into Elliot's bag.
Drogi pamiętniczku, dzisiaj przez przypadek wrzuciłam list miłosny do torby Eliota.
A brief slip in my zone.
To był największy błąd w moim życiu.
It may have divulged a few too many details about the way I feel.
Przez przypadek e, ma teraz dostęp do bardzo szczegółowego opisu tego, jak bardzo mi się podoba, jak bardzo kocham jego oczy, które wręcz są jak kryształ odbijający się w słońcu i mo mo moje serce wręcz topnieje, gdy widzę te oczy przez jego perfekcyjne włosy.
Like the way his eyes look like crystal glaciers on sunny days, or how my heart melts every time he rubs his hands through his perfect hair. He wouldn't have seen the letter yet, so I'll simply take back what was mine to begin with.
Jeszcze prawdopodobnie nie widział tego listu, więc teraz muszę go odzyskać.
I'm sure his address is on file somewhere in the school.
Jego adres musi być gdzieś w tej szkole.
I'll just find it and stop by on my way home.
Okej.
He won't even know I was there.
Nawet nie zauważy, że tam byliśmy.
Signing off.
Przynajmniej raz nie chcemy, żeby nas zauważył. W szkole oczywiście inna sprawa. Ale teraz musimy zająć się odzyskaniem naszej własności. Skąd wiemy, że jeszcze o tym się nie dowiedział, że mamy wobec niego jakieś plany uczuciowe? No na pewno z tego względu, że jeszcze cała szkoła o tym nie trąbi. A ma mamy bardzo ciężkie zadanie do wykonania. Kto to zadanie rozwiąże, dostanie serduszko. Miłego odrabiania pracy domowej. <laughs> W każdym razie sprawdźmy, czy mamy tutaj jakieś wskazówki dotyczące adresu. No raczej nie będziemy mieli adresu w zwykłym biurku i raczej nauczyciele... O, nakarmić Piko. Patrząc na to, że w pobliżu nie mamy żadnego zwierzątka szkolnego, to chyba ktoś jednak nie dopełnił obowiązku. W każdym razie tak, może jednak wyjdziemy stąd? E, albo nie, bo ktoś nas chyba pilnuje w tym momencie, albo, albo i nie, bo chyba by zareagował już jakoś. W każdym razie mamy tutaj jeszcze jakieś podpowiedzi? Nie. Mamy przeczytać, zap zapisać i uciekać. To prawie jak zakuć, zdać, zapomnieć. Ta, taka bardzo stara zasada. Niezbyt efektywna długoplanowo, ale teraz tak. E, czy, czy tam coś, ziomku, wiesz?
O, czy wiesz, że Elliot będzie dołączał do rady szkolnej? To jest bardzo ciekawa informacja.
Don't tell anyone, but I'm glad Bradley's gone.
Nie mów nikomu, ale cieszę się, że Bradley'a już nie ma. O, jutro mamy egzamin z matematyki. Bardzo dobra informacja. <laughs> Szczególnie, że siedzieliśmy teraz w kozie, więc mieliśmy dużo czasu na naukę.
What kind of sign is this?
Co to jest w ogóle za, za plakat? Jesz cukier? Możemy ci pomóc. Jecie taktyczny bekon? Bo, bo, bo mogę wam pomóc. Zjem resztki. A, nie, zamknięte. Podoba mi się voice acting głównej bohaterki mimo wszystko.
Can you go away, please?
Czy możesz sobie stąd odejść?
Elliot doesn't like you.
Elliot cię nie lubi. Czy się o tym przekonamy, szumowino? Mm, może mogłabym grać jakąś główną rolę, a Elliot grałby drugą główną rolę.
Maybe I could get the lead part in the play, and Elliot could be the other lead.
Oczywiście wiemy, o jaką rolę może chodzić. A w każdym razie ten pan jest bardzo podejrzany. To jest pewnie szkolny dozorca.
Hello, Mika.
Siemanko, Mika. Widzę, że macie dobre stosunki, przyjacielskie wręcz, więc jak się masz?
How are you?
How do you think? I gotta clean up after you slobs all the time.
A jak myślisz? Muszę znowu posprzątać po was wszystkich. Mamy jeszcze drugą opcję dialogową. E, witaj, panie Blicker.
Hi, Mister Bleeker.
Shouldn't you be on your way home, young lady?
Przypadkiem nie powinnaś już wracać do domu, młoda damo?
Oh, I was just, uh, some extracurriculars.
A wiesz, no, miałam takie dodatkowe zajęcia.
Is that so?
Czyżby?
Uh-huh. It was, uh,
Aha. Chodzi tutaj o klub gier wideo?
video game club.
Video what?
Wideo co?
Yeah, there's this game you should tell all your friends about.
Wiesz, no powinieneś spróbować, tam jest taka gra, o której powinieneś powiedzieć każdemu swojemu znajomemu.
I don't understand.
Nie, nie rozumiem, jestem na to za stary.
I'm too old.
Mm, suit yourself.
Bo jak chcesz.
Don't tell me what to do.
Nie mów mi, co mam robić. Nie, nie prowokujmy go, bo coś czuję, że to będzie nasz kumpel. A w każdym razie po kolei. Mamy tutaj sekretariat, w którym pewnie byśmy znaleźli ten adres, ale tutaj nic nie ma. Um, tutaj możemy sobie porozmawiać z Principal.
Elliot's address should be on a file somewhere in here.
Zamknięte. I gdzieś tutaj powinien być adres do Elliota. A w każdym razie trzeba będzie um, jakoś sprawić. O, w sumie, jak już szukać miejsca, w którym byłby klucz, to na pewno tam, tylko że on tutaj stoi i raczej łatwo nie uda nam się
I don't need to use the bathroom right now. I, I don't think Elliot's address would be in here. Hmm.
przedostać gdziekolwiek.
Looks like everyone...
Zaginiony Bradley Kennedy, wiek siedemnaście lat, ostatnio widziany w szkole. Szkolny uniform był jego ubiorem w tym dniu. A, czyli w tej szkole znikają ludzie.
Locked.
Skądś to znamy?
I don't need to use the bathroom right now.
Mm, nie możemy jeszcze wyjść, musimy odnaleźć oczywiście adres do Elliota.
Yet. I need to find Elliot's address.
Pamiętajcie, by to pomieszczenie było czyste. Nie ruszajcie nigdzie ekwipunku szkolnego. E, I nie, nie wynoście go stąd. Dobra, chyba rozumiem e, też złość pana dozorcy. E, nie chcę mu robić na złość, ale kurczę, ta piłka przez przypadek tutaj gdzieś wyleciała, tutaj to wyleciało, tutaj jakieś środki czystości postanowiły zwiedzać świat na własną rękę, ale za daleko nie doleciały. I to jest najgorsze coś. Powiedzcie mi szczerze, czy też mieliście te kręgielki wszystkie w składziku u was w szkole na W F-ie? Bo my nigdy z tego nie korzystaliśmy. Zawsze mówiliśmy, czy, czy proszę pana, trenerze, z- zagramy sobie w kręgle? A on mówi, nie, dzisiaj gramy w piłkę nożną. Wiele, wiele ekwipunku szkolnego, O!
Mister Bleeker Is gonna be so mad.
Pan Blicker będzie zły. <laughs> No dobrze, dobrze. To może z nim pogadamy, może pójdziemy lekko przykonfidencić, bo wiecie, donos jest najwyższą formą obywatelskiej odpowiedzialności, dlatego <laughs> spróbujemy mu e, zaprezentować dzieło artystyczne, jakie ktoś wykonał, bo na pewno nie my, prawda?
Hello, we.
Więc e, panie Blicker, w składziku
The gym storage room is a mess.
Jest burdel. What?
There's equipment everywhere.
wszędzie leży porozrzucany ekwipunek.
I thought I should let you know so no one trips.
My, myślę, że powinnam dać o tym znać, żeby przypadkiem nikt się nie przewrócił i nie pozwał szkoły na milionowe odszkodowanie po tym, jak wybije sobie przedniego zęba.
Darn kids!
Te cholerne dzieciaki nigdy po sobie nie sprzątają.
Never cleaning up after themselves!
W każdym razie mamy chyba opcję, by sobie tutaj grzecznie wejść, nie? Okej. To lecimy. Szukamy klucza. Tutaj go nie widzę. E, to jest podejrzane, ale to nie był klucz, to chyba był jakiś liścik. E, najbardziej podejrzane są przedmioty, które wlatują sobie tutaj przez różne miejsca, ale chyba tam klucza nie ma. Tutaj jest jakiś klucz i tutaj już mamy chyba wszystko. Myślałem na początku, że są gąbki do pani Sadler. Wiecie co? Może na razie weźmy sobie ten klucz i sprawdźmy, czy mamy to, czego potrzebujemy?
Elliot's address should be on a file somewhere in here.
Dobra. Gdzieś tutaj powinien być jego adres. Wiecie? Aha! Czekajcie, czy ja? Nie, myślałem, że nie mogę zamknąć drzwi, ale teraz tak. No niestety mamy tutaj do czynienia z hasłem na, do konta pani Sadler. Mm, musimy poszukać jej pseudonimu. A na pewno nie będzie on na oficjalnej poczcie, no bo to by nie pasowało. O, chyba, chyba poszło szybciej niż przewidywałem, bo tutaj mamy piersiówkę mm, ukrytą, e, pewnie z herbatą, prawda? To jest tak naprawdę herbata. Czy to jest napisane cookie? Czy to jest cookie? No nie mogę tego obrócić, nie? To jest najgorsze. O, o! No nie! <laughs> Jeszcze ze mną nie będzie ta gra współpracować. E, nie chcemy tego też wyrzucić jakoś poza mapę. Okej, mamy napisane idealnie cookie. Dobra, to w... chyba to będzie to, no bo tutaj nic takiego nie widzę. Tutaj jest do kogoś list, tutaj jest świeczka pewnie zapachowa, albo znicz jaki nam postawią, gdy ktoś zauważy, że szperam sobie w tym miejscu, jak gdyby nigdy nic. E, chyba tak. Chyba idealnie nam się udało trafić i mamy to, czego potrzebujemy, więc lecimy. Cookie. Mam nadzieję, że... O! Udało się bez żadnego problemu. anti bullying kropka com. Uh, uderz, znęcanie się. Mm, znęcanie się się. Nie, niestety tutaj nie mamy hasła. Wielka szkoda. Miałem nadzieję, że będziemy mieli jeszcze na hasło. Report. O! E, jest Elliot.
Oh, yes.
I bingo! Mamy jego adres. E, I widzę, że ma nawet bardzo dobre oceny. W każdym razie najważniejszy nasz cel to jak najszybciej odebrać ten list, bo w każdej chwili on go może przeczytać i w każdej chwili nasze szkolne życie może ulec diametralnej zmianie, ale na szczęście jesteśmy oto na miejscu.
I'm finding the letter Before I leave.
Szukamy. To jest jego podwórko, a więc będziemy musieli w takim razie dobrze poszperać wszędzie i chyba znalazłem klucz do domu. Tylko że nie mamy drzwi tutaj żadnych, więc podejrzewam, że to będzie pasowało tutaj. Albo, albo nie. Mamy tutaj kodzik do odkrycia. Niestety nie był od razu wbity. Tu mamy napisane you do you. E, tutaj za to mamy napisane Bob. Podejrzewam, że to może być hasło. A tu jeszcze mignęła mi jedna budka na ptaki, więc... Nie, to jednak nie to. Czyli prawdopodobnie hasło tutaj to jest najzwyczajniej w świecie Bob. E, Bob. Bob. Na szczęście Bob chyba wyszedł na spacerek, bo nie ma tutaj żadnego pieska. Um, a tutaj coś mamy? Mm, no na pewno to nie będzie nasze hasło. E, zauważyłem, że teoretycznie jeszcze mamy te drzwi, a to też pewnie jest... E, nie, to nie będzie to. E, tutaj mamy coś na klucz. O, bingo, mamy otwarte. E, uwaga, e, elektryczność możecie zabić. Dziękujemy za tą informację. E, dzięki niej nasze życie będzie o wiele prostsze. Mamy dwa wykrzykniki, mamy księżyc i mamy też trójkąt, więc podejrzewam, że to będzie hasło tutaj. Dwa wykrzykniki, księżyc i trójkąt, a jak nie tak, to tak. Pik! Czyli e, księżyc był e, drugi. Myślałem, że lecimy od góry do dołu, a po prostu lecimy od lewej do prawej. E, teraz tak, którędy wchodzimy? Główne drzwi? No nie bardzo. Mm, może oknem? Bez problemu się zmieścimy. Wchodzimy tam, jak gdyby nigdy nic.
Yes, that did it.
Udało się, weszliśmy. E, więc ile, ile nam już zostało lat odsiadki w związku z tym? Ile nam grozi tak naprawdę? E, krem nawilżający, bo warto dbać o to, by dłonie były nawilżone, szczególnie w okresie zimowym. A również mamy urodziny, więc wiemy, kiedy ma urodziny.
February sixth is Elliot's birthday. Best day of the year.
Najlepszy dzień w roku. Nie podoba mi się tylko oznaczony siedemnasty i nie podoba mi się też dentysta. <laughs> Dobra, w każdym razie, mm, coś tutaj mamy? Nic nie mamy. E, tutaj coś mamy? E, pościel prawdopodobnie, prześcieradła. E, o! O! Na odcisk palca. Agata, Becky, Fleur, Mae, Lyra, Madison, Valentine. Co jest? Co to za lista? Śmierć, kochaj, śpiewaj, śmiej się, niszcz. Em, mamy tutaj do czynienia z czymś, czymś dziwnym.
Weird.
Dziwne, ta dziewczyna wygląda tak jak ja.
That girl looks just like...
A może to jesteś ty i robił ci potajemnie zdjęcia? E, pamiętajmy, że senpai nie można zauważyć, a nie wiadomo tak naprawdę, czy... Co jest w tym domu nie tak? On tutaj ma wszędzie na wszystko hasło. Na... Zobaczcie te szafki tutaj! Wszędzie hasło. Dlaczego tutaj jest znak krwi? Nie no, uznajmy, że to jest chyba normalne, nie? zero zero. Tu coś jest? Yy... Nie, myślałem, że chwilę, że coś tutaj ma jakiś znak, ale...
Aw, he's doing a Float.
Teraz zrozumiałem, pływa na plecach. Na pewno. Zostańmy przy tym, że to pływa na, ple na plecach najzwyczajniej w świecie. Co tu mamy? Prze przepra... Nie! Nie, to jest jego rybka. Zostawmy ją tutaj, gdzie była. <laughs> Nie chcę bez jaja. E, czyli mamy naprawdę e, małą szansę na to, że bez problemu odnajdę sobie hasła do wszystkiego. Um, to na pewno będzie wyglądało, że ktoś tutaj już był, więc... To jest to? Nie, myślałem, że tyle, że to są te same rzeczy, ale nie, to jest coś innego zupełnie. Trzeba odnaleźć hasło jakoś, więc szukamy w kolejnych pomieszczeniach. Yy, tu raczej tego nie znajdziemy. Mm, lecimy dalej. Cyk, cyk, otwieramy wszystko, co się da. E, mamy, mamy śliwkę. Dobrze widzę, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Um, tutaj nic nie ma. Wszystko jest na klucz, nawet umywalka i szafka pod umywalką. O, jest telefon. No nie róbcie sobie jaj. Naj, najpopularniejszy kod się niestety okazał nie, nie działający. Ten też nie. No dobra, no to nie będziemy zgadywać, bo to jest zbyt głupie. Kurczę, ale to jest fajne. Trzeba wszystko naprawdę znaleźć tutaj, odkryć cokolwiek. Czekaj, coś, coś było napisane? Teen Boy Goes Missing. To o tym już wiemy. Co jest? Ale tutaj będzie szukania. O kurde.
You know, I better not go any further into the house. You know, you know, I better not go any further into the house.
Lepiej, żebym nie wchodził dalej. Okej. Okay. Ananas, liść, banan. Ananas, liść, banan. E, śliwka, śliwka, ananas, liść, banan. E, mamy coś teoretycznie. Można nam lekko pomóc? Ulubiona kapela. Dobra, czyli mamy już jakąkolwiek podpórkę na to wszystko. To jest e, twoja ulubiona piosenka. Okej, to raczej też nie jest jego ulubiona kapela. Eee, czy to będzie jego ulubiona kapela? Myślicie? E, nie jestem pewny, ale... Śmierć? Nie. To było dobrze napisane? Nie. Znaczy tak, ale to nie było to. Eee, ulubiona kapela, ulubiona kapela, ulubiona kapela, ulubiona kapela. O, tu jest napisane coś. The Smash. Okej. Zobaczymy, czy to będzie to, mam nadzieję. The Smash. Nie. To nie to? Też nie to, kurczę, ale teraz trzeba się dobrze w to wczuć, no bo... Toronto. Toronto. To też nie to, kurde. Czy... Nie, no tu raczej nie będzie żadnego znaku. To raczej jest po prostu jakaś nazwa, ale to nie będzie zespół. Ulubiony zespół, ulubiony zespół, ulubiony zespół. osiem, sześć, sześć, osiem! Bingo! osiem, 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 sześć, sześć, osiem. Ślepy już jestem, wybaczcie. osiem, sześć, osiem, sześć, sześć. <laughs> Skleroza!
Okej, bingo. E, mamy tutaj album szkolny, jesteśmy my, są cygarety, e, mamy też śmierć. I też nic nowego tutaj się nie dowiedzieliśmy, więc mm, trzeba...
This one has his initials on it.
O, to musi mieć jakieś personalne rzeczy w środku, ponieważ tam są jego inicjały.
Must have personal info inside.
A więc pewnie musimy szukać po tych właśnie wskazóweczkach takich. Jak ta. Tutaj nie ma żadnej koronki, więc to też nie to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Weird. That girl looks just like me.
Widzicie? Coś tutaj nie gra, bo mamy yy, wszystkie te osoby. Tak dobrze widzę? Tak. Jest też call. Trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć? Bo to było za dużo osób. Nie, myślałem, że policzyć to w jakiś ciekawszy sposób, ale chyba nie o to chodziło. Uh, lama. Uh, nie, nie, nie. Kurde. Ale lipnie. Kurczę, jak on nas to zauważy, będzie przypał, naprawdę. O co chodzi tylko z tym odciskiem palców, nie? Gdzie jest jego plecak cholerny? To jest zamknięte na klucz, więc tego nawet nie użyjemy. jeden, zero, zero, zero. Dobra, mamy kolejne hasło. jeden. Bingo. Eee, dobra, pootwieraliśmy już powoli jakieś tam szafki. Tylko co tutaj jest teraz? Best in life karate. Okej. A tego podnieść nie możemy nawet. Nie możemy sprawdzić, co jest tu. Więc to nam nic nie da. Uh, Okej, to teraz szukamy znaków z tymi króliczkami i serduszkiem. Moment, gdzieś to było, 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 gdzieś to było. Tak mi się wydaje. Uh, tu nie, bo to była rybka. Uh, co jest?
What the hell?
Co za typ? Co do cholery jasnej? Jak mnie przestraszył? Co jest? Co jest? Co jest? O, przestraszyłeś mnie.
Ah! Oh, you scared me.
Tak, to jest, to jest ta informacja, której właśnie oczekiwał, a nie to, dlaczego tutaj siedzimy.
Um, I scared you?
Ja cię przestraszyłem?
You're in my room.
Jesteś w moim pokoju.
Oh, this is your room?
Więc to jest twój pokój. Sorry, pomyliłam pokoje.
Uh, yeah, this is my room.
Tak? To mój pokój. Eee, jestem przyjaciółką twojej siostry, której nie mam.
I'm a friend of your sister's.
That doesn't explain what you're doing in my room.
To niewiele wyjaśnia.
Oh, well, you see, I accidentally wandered in here.
A więc wiesz, przypadek tutaj weszłam.
<laughs>
E, ups, zauważył nas senpai. <laughs>
Uh, do you even know my sister's name?
Wiesz w ogóle, jak moja siostra ma na imię? O!
O, Jessie!
Jesse?
Jessie! To jest Jessie. No.
Okay, well, at least you got that right.
<laughs> Udało się!
I'll tell you what, I'll let you go this time.
Tym razem pozwolę się wyjść.
But next time, don't go wandering into my room when I'm not here.
Ale następnym razem
It's creepy.
nie chodź tutaj, gdy mnie nie ma, bo to jest creepy. <laughs> O cholera, ale nas dorwał gość. Więc tym razem się nie udało, ale wiecie, że to nie oznacza, że nie spróbujemy.
Dear Diary, it's been a week since I let myself into Elliot's room.
<laughs> Minął już tydzień od tamtego momentu, złapał mnie, ale chyba nikomu nie powiedział.
He caught me, but I don't think he told anyone. He knows who I am now, but not in the way I wanted.
On wie, kim teraz jestem.
He keeps giving me weird looks at school.
Dziwnie się na mnie patrzy w szkole.
Maybe I'll write him a letter to explain everything. That should do the trick.
Może napiszę mu list, żeby to wszystko wytłumaczyć.
Signing off, Mika.
To chyba zrobimy sobie z tego jeszcze jeden odcineczek, ponieważ nie spodziewałem się, że mamy tutaj faktycznie e, jakiś określony czas na to wszystko. No ale dobra, wiemy mniej więcej, czego się po czym spodziewać, więc weszliśmy do jego domu. Teraz należycie trzeba go przeszukać. Po zobaczenia kolejnym razem, piętnaście tysięcy łap w górę, lecimy z kolejnym odcinkiem Don't Notice Me. Do zobaczenia.